Cześć Wam. Po tytule wiecie, że dzisiaj denonka, malutka denonka. Tak, ale powiem Wam tak od razu. Ja już miałam raz nagrany filmik i nawet zrobiony mini makijaż, czyli robiłam dwa makijaże tą paletką sobie. I Amba Fatima nie ma. Przez pomyłkę usunęłam prawdopodobnie, znaczy usunęłam, no i potem szukałam w koszu i tak dalej, gdzie to jest, no nie ma. Więc nagrywam jeszcze raz. I jak się nazywa? No to ja... Mini Eye Sculpt Palette, chyba to się tak czyta. Ale już wiecie, na pewno napisałam to w tytule. <clears throat> Jedno, co mi się podoba, zobaczcie. Tutaj kolorki i każdy ma oddzielnie. Tutaj jest propozycja, jak pomalować oko. Tu będziecie lepiej widzieć, bo z drugiej strony jest też to samo. No i takich informacji jakichś takich dodatkowych to zużycie 12? Nie, 24 miesiące jest na zużycie. No i jest tutaj, tu są same maty. Same maty. Już dla mnie to nie będzie zaskoczeniem, co i jak z tą paletką. No zobaczcie, typowe takie podstawowe kolorki, jeżeli chodzi o kolorystykę. Ten jest taki dosyć specyficzny, który troszeczkę odstaje, ale jak będę pokazywała swatche, to Wam pokażę, o co mi chodzi. I dzisiaj, wiecie co, <clears throat> no niestety muszę taki delikatniejszy makijaż zrobić, z tego względu, że odezwała się moja alergia. Jak co roku alergię mam, jak są pyłki, już jedną serię raz zrobiłam, teraz drugą serię biorę, ale najwidoczniej dziś, w tym roku jest jakoś mocniej i mimo tego, że biorę Allertec, no i tak, i tak mi oczy łzawią, z nosa leci. O. <clears throat> Także no muszę troszeczkę inaczej dzisiaj zadziałać, bo wiem, że na 100% będę rozmazana ze względu po prostu na alergię. Dobra, i na początek mam bazę, którą bardzo lubię. O tą, z tej holenderskiej, niderlandzkiej, przepraszam, firmy Kruidvat, tak się tylko pisze, nie wiem jak się czyta, to znaczy słuchałam, ale nie jestem w stanie tego powtórzyć. No i na początek biorę beż, żeby po prostu troszeczkę tutaj zagruntować, chociaż ta baza, no ona wysycha prawie, że tam leciusieńko się lepi. Ale ja tak po prostu lubię, jest mi lepiej. Ja wiem, są różne techniki, niektórzy na taką mokrą bazę nakładają, ja wolę na taką suchszą. Lepiej mi się później blenduje. Krócej, krócej przede wszystkim.
Ok, i teraz pędzelkiem, a właściwie jeszcze, nie no, jeszcze mogłabym palcem, ale to bez sensu. To błyski bardziej palcem. Teraz wezmę <laughs> ten cień środkowy i tutaj w zewnętrzny kącik. Ten akurat cień, ten i ten, te dwa bardzo, bardzo je lubię. Miało być delikatnie, ale tak lubię ten kolor, że po prostu zaszalałam i więcej. Ale od razu wezmę, wiecie co, ten kolor dam na dolną powiekę. Ociupinkę, a to inny pędzelek wezmę, inny. Bo ten pędzelek da mi zbyt grubą warstwę, a ja chcę tylko troszeczkę. No ze względu na to właśnie, że mi łzawią. Zobaczcie jakiego. O, coś mi w oko wpadło. Coś mnie... Momencik. Nie mogę zlokalizować, co mi w oko wpadło. No ale zobaczcie, jakiego ja mam pecha, jeżeli chodzi o oczy. Jak nie wiatr i one łzawią, to później tu choroba oka i też łzawią. Teraz alergia z kolei i znowu łzawią. No, pech jak cholera. Ok, teraz ten cień biorę tu na całą. Jeszcze zastanowię się, czy od góry też będę dawała tutaj na to. Jeszcze się zastanowię. Ale na pewno tutaj jeszcze na dole. On jest bardzo, bardzo... Ten kolor będzie lepszy, jak ja go będę w zimie używała. Tak mi się wydaje. Bo zobaczcie, on jest... Jak ja się opalę, to on już praktycznie nie będzie... On jako beż będzie mógł być. <laughs> No nie, no przesadzam, aż tak to nie. Ale no zobaczcie, jaki on jest subtelny, delikatny. Oki, teraz trochę tego beżowego. I tu, i wewnętrzny kącik. Chociaż powiem Wam, nie lubię, tak? Nawet jak robię sobie matowy makijaż, co jest rzadkością, to ja i tak wewnętrzny kącik tutaj zawsze daję chociażby jakąś satynkę. Nie daję matu, bo lepiej się tak czuję. No ale dobra, tutaj mamy tym razem tylko takie kolory, no to taki wykorzystam. No ale nie, to mi się nie podoba. Gdybym miała tą paletkę wykorzystywać, to pewnie chociażby rozświetlacz bym dawała po prostu wewnętrzny kącik. Cokolwiek, żeby choćby minimalnie się błyszczało, bo tak to no jest ładny. Na pewno część osób powie, że tak, fajnie i tak dalej, ale no ja się nie czuję zbyt dobrze. Teraz <clears throat> ten kolor. <clears throat> On jest taki dosyć specyficzny. A i ten kolor, jak robiłam tamte dwa makijaże, on ma największe tendencje do tego, żeby robić plamy. Na niego trzeba najbardziej uważać.
I tak tylko trochę tutaj. Aha, te cienie absolutnie się nie osypują. Ja tutaj kompletnie. Tak jak tutaj nakładam i tak biorę coś, to widać, że jest osyp. Znaczy nie osyp, tylko że się one tak jakby pylą. Ale to tylko w palecie. Tu pod okiem to tylko zdarzało mi się, żebym miała czarny. No ale to wiecie, czarny to ja na mały pędzelek nakładam i to jest nie wina cieni, a bardziej moja, że nieostrożnie nakładam ten cień na pędzelek. No i właśnie teraz weźmiemy sobie cieniutki pędzelek od malowania paznokci. Kiedyś na Temu kupiłam. Nie, nawet nie kupiłam, kupiłam coś innego, a sprzedawca mi wysłał to, ale stwierdziłam, takie drobniutkie pędzelki przydadzą mi się do jakiegoś precyzyjnego malowania, coś tam na oku. I sobie zostawiłam. I rzeczywiście takie używam. Ok, kreseczka zrobiona i powiem Wam, ona nie jest taka, o, trochę muszę tu wyrównać. Nie jest ona taka super, super czarna, taka smolista. Znaczy, widziałam i gorsze, znaczy nie, on jest dobry jakościowo. Tylko jeżeli chodzi o poziom takiego głębokości czerni, to na przykład w paletce tej starej, starej, którą ja zużywam, o tej z The Balm, tutaj ten czarny jest w porównaniu z tym z Denony, jest jak smoła. Tutaj on jest taki, no nie jest aż taki bardzo, bardzo czarny. No, ale ja nie mówię, że to jest coś złego, tylko po prostu mówię Wam jako cechę. O, niektóre osoby bardziej wolą na przykład takie, które nie są aż takie super smoliste. Ja lubię raczej smoliste, bo lubię, jak kreska jest bardzo mocno widoczna, ale tutaj jakby był już taki bardziej szary, nie, chociaż szary to też pasował mi. Zależy w sumie od tego, jaki mam makijaż. Tutaj no, są te ciemne kolory i tutaj dałam, to on jest taki mniej, powiedzmy, rzucający się w oczy ta kreska. Ale gdybym na przykład dała jaśniejsze jakieś kolory, to ta czerń by była mocniej widoczna, wiadomo, nie? Wiadomo, zależy od tego, jakie jest tło. Ale no po prostu czerń jest w niektórych paletach o wiele bardziej czarna. Tutaj nie jest taka smoła. Dobra, teraz jeszcze tylko nałożę sobie na linię wodną beżową kredkę, pomaluję rzęsy i wracam. Będziemy mówić na temat. Ok, makijaż zrobiony, tak to wygląda.
No całkiem ładnie, biorąc pod uwagę, że to są same maty. Wiecie, ja ją bym łączyła po prostu z jakimiś błyskami na 100%. Dobra, ale pokaż to ładniej, pokaż. Ok, i teraz swatche. Zaczniemy od najjaśniejszych, a później najciemniejsze. A i dzisiaj nie muszę zegarka zdejmować. 5 cieni to się zmieści. Dobra, beżyk, później ten. Ten jest taki inny trochę w dotyku. O, tutaj są te trzy. Zobaczcie. Beż idzie taką żółtą stronę, także ja się bardzo z tego cieszę. No, bo są czasami takie beże, które idą bardziej w różową. Ja wolę właśnie w żółtą, no bo mam żółtą karnację. Tak? A, to dobra, to... Ale jestem zakręcona. O, teraz ten kolor, bardzo go bardzo lubię i tu jest. No to jest taki delikatny brązik idący troszeczkę w brzoskwinie, coś takiego. I kolejny. O, te dwa to są, no, świetne. Ten jest tutaj. I zobaczcie, tutaj jest tak po roztarciu, a tutaj wzięłam go intensywniej i jaki jest ciemny. Także tutaj można stopniować intensywność tego cienia. I teraz dwa te najciemniejsze. Ten i ten. Czekajcie. Ten jest jakby inny troszeczkę w dotyku, ten. O. I zobaczcie, tu. Dla mnie on... A dobra, najpierw wezmę też czarny. O, zobaczcie, ten czarny, no nie jest taka smoła. Jest w porządku, ale nie jest smoła. Nie mówię, że to jest wada. No, jeżeli chodzi o to, zobaczcie. Tutaj są takie fajne, idące, taki w stronę neutralną, a tutaj, jak ja na niego patrzę, na ten cień, tu, on ma w sobie jakąś taką oliwkę. I troszeczkę mi się to gryzie z tymi dwoma cieniami. Nie mówię, że to jest coś złego. Po prostu, no nie rozumiem, akurat nie rozumiem. Będę go używała, ale jakoś tak jest stosunkowo najbardziej taki ciepły, biorąc pod uwagę te wszystkie cienie. Jeżeli chodzi o jakość malowania się, to jest moja trzecia Denona, która jest taka mini. <clears throat> Mam też te Denony, które są w dużych paletach. I kolejny raz powiem to samo. Cienie z małych palet Denony są gorszej jakości niż w tych dużych. Nie mówię, że są złe jakościowo. Nie, one są bardzo dobre jakościowo, ale jednak w tych dużych paletach jest odrobinę lepsza jakość. Takie jest moje zdanie. No, Teraz tak, czy ja bym tą paletkę sobie kupiła? Bo ja ją dostałam od Ani w paczuszce. Powiem tak obiektywnie, gdybym poszła do sklepu, zobaczyła ją i tak ją oglądała, to nie znając jakości, obawiałabym się, że ona idzie dla mnie w zbyt ciepłą stronę. Zwłaszcza te dwa cienie, bym tak się obawiała. Mówię, no czarny to jak czarny, beż jak beż, tutaj ładniutki, ale bałabym się tych dwóch, tak patrząc po prostu na paletkę. Gdybym miała możliwość wcześniej przetestować, tak jak teraz przetestowałam, na przykład o, koleżanka by miała, pożyczyłaby mi, żebym się mogła wymalować, przetestować, to tak, mogłabym ją chcieć, bo jest naprawdę fajna. I kolorystyka, nie licząc tego właśnie cienia, którego, no wiecie, ja wolę bardziej chłodny. Gdyby on był ciut chłodniejszy albo mniej oliwkowy, to by mi się też bardzo podobał. A tak to podoba mi się, ale na tej zasadzie. No, ale dla osób, które lubią ciepłe makijaże, to może być bardzo fajny cień. Także to zależy od tego, czy akurat ta kolorystyka Wam odpowiada. Mi ona bardzo odpowiada i ona jest tak, wiecie, ja nie lubię cegłówkowych kolorów na przykład. Bardzo nie lubię takich bardzo ciepłych, to znaczy inaczej. Lubię ciepłe, ale to musi być i nastrój, dosłownie na to, i zależy, dosłownie minimalnie zależy od tego. Może być tonacja ciut za ciepła, a będzie cień i prawie że identyczny, ale będzie na przykład ciuteńkę w innym odcieniu i już będzie mi on pasował. Jeżeli chodzi o właśnie takie cienie, które są ciepłe, to u mnie właśnie gra nawet mała, subtelna różnica w kolorze. Czy ja się dobrze w nim czuję? Tu, no tak jak Wam mówię, poza tym kolorkiem jest super. Także jeżeli jesteście minimalistkami, jeżeli chodzi o makijaż oczu, ale zwracacie na jakość, to ja Wam tą paletkę, te cienie polecam. One są fajne, naprawdę fajne. Jeżeli na przykład chcecie jakąś paletkę taką wyjazdową mieć, że będziecie mieli podstawowe kolory i na przykład o różem, bronzerem, znaczy nie, bronzer to akurat nie, ale różem, rozświetlaczem chcecie sobie tylko dodać blasku, czyli taki minimalistyczny makijaż, też jak najbardziej to jest paletka do tego. Ona się nadaje na to. No, myślę, że teraz wiecie, teraz już ciepełko się robi, ja bardziej idę w pomarańcze, jakieś takie pstrokate rzeczy, ale myślę, że będzie często używana, no może, no poza tym, to te kolory będą używane niezależnie od pory roku. Ten może subtelnie czasami jako takie przyciemnienie delikatne, może jako kreska, ale no nie sądzę. Ale to jest, wiecie, To jest tak zawsze. Im macie więcej cieni w palecie, tym jest większa szansa, że ileś tam cieni Wam się nie spodoba. Ja nie mówię, że ten cień mi się nie podoba, ale podoba mi się najmniej. <laughs> Akcentuję to. No nie, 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 jest w porządku, tylko że po prostu no nie totalnie w moim klimacie. No, także ja osobiście polecam Wam tą paletę, ale bierzcie pod uwagę, że w tych dużych paletach jakość cieni jest jednak lepsza. I bardzo dziękuję Ci, Aniu. Naprawdę, sama z siebie bym nie wybrała tej paletki, tak patrząc. No nie wybrałabym, a teraz ja jestem z nimi zachwycona, zwłaszcza, no można powiedzieć, nie właściwie, <coughs> tak żeby być zachwyconym, zachwyconym, to te dwa cienie. No kocham je, kocham te dwa cienie. No zobaczcie tutaj. No dobra, wzięłam tutaj mocno, ale ja mogłam wziąć sobie tak delikatnie na przykład nałożyć ten cień. Rozetrzeć jakoś tak od góry na przykład, coś takiego. I robiłam tak w tych pierwszym makijażu. Zrobiłam właśnie w ten sposób, że on był aż prawie, że tutaj dany i tak sobie myślałam, one by były fajne. Użyć tych trzech tutaj i na przykład coś z żółcią, coś z pomarańczem takiego. Teraz, jak mówię, wiosna, lato będzie. I ten dać troszeczkę subtelniej tutaj, kolorowa kreska jakaś, będzie super. I tutaj jakiś coś bardzo błyszczącego, jasnego, sreberko. Może sreberko nie, ale biel albo taka cytrynka. Cytrynka by była najlepsza. No, także ja już, wiecie, niby takie cienie tylko matowe, ale mi już w głowie taki, ona mnie inspiruje. Inspiruje do tego, z czym połączyć bym mogła te cienie przy minimalnym takim dodaniu jakichś tam kolorów i żeby ładnie, a wiecie co? Ja już mam. I teraz makijaż. Dajcie mi parę minut, ja sobie znajdę coś podstawowego, jakieś, nie wiem, jak zmienić ten makijaż, żeby był tak totalnie, totalnie w moim stylu, gdybym na przykład chciała wyjechać na urlop, wziąć tą paletkę i coś minimalistycznego dołożyć do tego makijażu, jakąś pierdółkę, jedną, góra dwie, żeby ten makijaż wyglądał lepiej. Chwila. Znaczy lepiej, nie, nie lepiej, tylko po prostu bardziej w mój gust, że chociaż trochę sroka by miała błysku. O to chodzi. No, jestem sroką, potrzebuję błysku i tyle, no bo nie mogę, nie mogę bez błysku. Okej, tak żeby było totalnie po kosztach i żeby było minimalistycznie. Spróbujemy tu. Kredka Max and More, żółta. Tu Lovely, stary eyeliner, taki no srebrnawy, ale to nic. I teraz tak. Tutaj, tylko muszę ją troszeczkę rozpisać. O, jest. Tu dać tą żółtą kredkę i tu tak jakby dokończyć tą kreseczkę.
Ona jest troszeczkę taka, że trzeba ją rozpisać. Ale dobra. One sezonowo są. To jest zestaw 4 kredek. Czekajcie, jakie tu są kolory jeszcze? Jest różowa, taka i gdzieś jest jeszcze zielona. To nie ta. Nie, o tak. To był taki zestaw 4 kredek za chyba 12 czy 13 zł. Także i one się pokazują tak co pewien czas. No, dobra. To teraz znowu z drugiej strony zrobię to samo. Ok. I tu tak jeszcze troszeczkę tu w tym miejscu dołożyłam. I zobaczcie, przy żółtej takiej kredce to te cienie wyglądają bardzo neutralnie. A jak jej nie było, to one wyglądały na ciepłe. <laughs> W każdym razie mi. No, to jest, wiecie, takie minimalne tylko. O, i teraz na tej kredce, także pod tą kredką znaczy pod tym eyelinerem przebija ta żółta kredka. I o to mi chodziło, taką, żeby taką bazą była. Oj, muszę poczekać, żeby to zaschło. Ale tak, a jeszcze tu troszeczkę nierówno jest. Tu trochę. O. Jeszcze zrobiła, jak się ma rozmazywać. Przecież to się wszystko rozmarzy, jak mi tylko łezka jakaś spadnie. Trudno. No, ale w każdym razie, zobaczcie. Tutaj co prawda nie wzięłam jakichś takich krzykliwych rzeczy, ale już coś się błyszczy, już to troszeczkę inaczej wygląda, już o wiele lepiej czuję, bo choćby minimalnie, ale coś się błyszczy. Ale tu muszę już stoprę wyciągnąć, mimo tego, że wydaje się dużo, już muszę ciach i ciach i ciach. No i muszę dać, o, tak na bok bardziej i wtedy będzie lepiej się nakładało. No, w każdym razie zobaczcie, wzięłam tylko takie dodatkowe dwie rzeczy. Manie sprzątania od razu. Sorki. Dwie tylko rzeczy i już dla mnie ta paletka jest lepiej. Ale może być przecież zwykły rozświetlacz. Naprawdę zwykły rozświetlacz. Także dobra, już przestaję truć na temat tej paletki, ale wiedzcie, że ja Wam tą paletkę serdecznie polecam. Do minimalnych makijaży i trzeba przyznać, wiecie, to jest coś solidnego. Jak ją zawieziecie, znaczy będziecie gdzieś chcieli na podróż, ja wiem, niektórym może być szkoda, bo kasa, no one dosyć drogo kosztują w stosunku do tego, że tu jest tylko 5 cieni. Ale z kolei ona jest taka solidna, wiecie? Solidne zamknięcie. Tutaj to nie jest cieniutki plasticzek, że się od razu zniszczy. Także ja serdecznie polecam. Dobra, serdecznie dziękuję za obejrzenie filmiku. Ile go obejrzeliście do końca i bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. Pa, pa! <laughs>